Witaj, jestem Meridiana i zapraszam Cię do świata moich medytacji i misj tybetańskich. Medytacja po pracy, regeneracja i odświeżenie. Zatrzymaj się. Odetchnij głęboko. Dzień był pełen ruchu, decyzji i rozmów. Teraz jest czas, by oczyścić umysł i napełnić go świeżą energią. To Twój moment regeneracji. Przyjmij wygodną pozycję i zamknij oczy. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Poczuj, jak z każdym wydechem wypuszczasz ciężar dnia. Z każdym oddechem ciało staje się lżejsze. Myśli zaczynają się porządkować. Pojawia się przestrzeń, jak świeże powietrze po burzy. Wyobraź sobie, że w Twoim wnętrzu pojawia się jasne światło. Ono jest jak pojedynczy promień słońca, przebijający się przez gałęzie drzew. Z każdym wdechem bardziej czujesz jego ciepło. Ogrzewa Twoje ramiona, klatkę piersiową, brzuch i nogi. Z każdym wydechem roztapia w Tobie wszystko, co już niepotrzebne.
Zrób jeszcze jeden wdech, głęboko i świadomie. I z wydechem poczuj, jak Twoje ciało odzyskuje harmonię. Wyobraź sobie, że nad Tobą otwiera się przestrzeń. Ta przestrzeń jest czysta, pełna światła i pełna promieni. Twoje myśli są jak liście unoszone przez delikatny wiatr. Nie musisz ich zatrzymywać. Pozwól im płynąć. Z każdym dźwiękiem misy poczuj, jak Twój umysł oczyszcza się, staje się przejrzysty, lekki, gotowy na nowe pomysły i odpoczynek. Zadaj sobie pytanie, co dobrego zrobiłam dzisiaj dla siebie? Niech pojawi się pierwsza myśl. Myśl bez oceny. Uśmiechnij się do niej. Powiedz w myślach, dziękuję sobie za ten dzień. Dziękuję, że dałam z siebie tyle, ile mogłam. Poczuj lekkość. To wdzięczność. Wdzięczność, która regeneruje.
Weź głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze wypełnia cię nową energią. Z wydechem rozluźnij ciało. Powiedz w myślach: zostawiam za sobą dzień. Jestem spokojna. Jestem odnowiona. Czas otworzyć oczy.